Następnym razem od razu robimy na fight generator!
Szybko! No co ty robisz?
Nie no!
Nie!
Uff. Powrót do Robli. Do Robli. Pa.
Ja cię, co my zrobiliśmy? Ja nie zauważyłem.
Yo, siemanko, z tej strony Miller. Dzisiaj nagrywam z moim kolegą Wojplu.
Cześć.
No, on też będzie u siebie nagrywał.
Ja teraz zaczynam. Siemanko, z tej strony Wojtek, dziś zagramy Whale Street That, coś takiego.
Hej.
I jest ze mną mój kolega Miller.
Jestem też tutaj. No to okej, no to chodź do dwójki tu. Ja wsiadam, ja kieruję autem.
Dobra, to ja zostaję. Ja służę auto.
Ej, ja miałem kierować autem, tato.
A no tak, wy możecie nie słyszeć teraz, możecie nie słyszeć Millera. Bardzo przepraszam, bo
Hill jak dom. Wejdźcie do domu. No okej, pierwsze zadanie, wejdźcie do domu. Posprzątaj cały ten pokój.
wyczyść śmieci, dobra.
Ej, ty też tak wolno biegasz, czy ja kłócam? Ej, ja kłócam? A nie, kłóca. Kłóca się na cy. Okej.
No jest, posprzątałem.
Ej, ty też wolno biegasz? Tak wolno idziesz teraz?
Ej, no, jak to już ten, a ty do mnie podchodzisz i przez to bym szybciej zrobił to. Ej, a dobra, bo i tak będzie później.
Na górę, na górę, na górę. Jeszcze trzeba pewnie wejść. Ile tego? My przecież byliśmy na obozie, wracaliśmy. I dlaczego tutaj są śmieci wszędzie, po całym domu? Po całym domu są śmieci. Po całym domu. Po całym.
Dobra. O. Przygotuj makaron błyskawiczny na obiad.
O, okej. Okej.
Dobra, ale ja sobie już chyba wezmę szklankę z wodą na wszelki wypadek.
Ja też, ja też. Ale mamy szczęście, że też na górze są te wodę. Też jest.
Jejku, czemu nie?
Szklanka z wodą. Siu, siu, śliu, śliu.
Dobra. Ja już mam szklankę wody.
Okej, przyznajemy się, my troszkę w to graliśmy już.
Tak, ale nie jestem w to za dobry.
No.
Miller tam coś jeszcze ten, ale ja to trochę nie jestem lepszy.
Okej, ja to mogę być profesjonal. Pierw daję już tacie ten.
Zróbmy już na cały stół sobie na zapas.
No właśnie wiem.
Ale czekaj, jeszcze nie rób. Jeszcze nie rób, jeszcze nie rób, bo musimy z tatą zjeść tu. Zjedz!
A.
No i teraz róbmy sobie na zapas.
Czekaj. Ej, ale ja nie wiem, ja nic nie zjadłem, halo.
Refin generator.
Ej, ale wy mi nie daliście zjeść, to jest oszustwo.
Refin generator i czekamy jeszcze.
Co się teraz stało? Ej, ale wy mi nie daliście zjeść.
Daliśmy ci. <laughs> Jak ci nie dali?
No nie zjadłem.
<laughs> Jak zjadłeś przecież.
No teraz dopiero przed chwilą. Ale z wami nie zjadłem.
Mhm. Ja już mam gotowe kolejne, żeby zostawić tutaj na stół, ale pamiętaj, teraz musimy się skupić.
No. On się chyba już wkurzył. Coś.
Co my mamy zrobić? Posłuchaj, co tata mówi.
On się
Już słucham, słucham, co tata mówi.
teraz. No nie laguj tak, coś ty.
Idź do swojej sypialni na górze.
Poczekaj, zrobimy tylko.
No właśnie. Okej, już.
A, no i weź sobie na zapas już, żebyś już miał od razu.
Okej, no właśnie, to jest super ten, żeby nie marnować czasu na tak długo robienie tego makaronu.
Możesz sobie nawet wsiąść i zjeść ten. Tam na górze. Już masz.
Okej, no to ja już idę. Mam kubek z wodą i teraz idziemy do sypialni, ja już biegnę.
Generator, ty już to zrobiłeś? Tak.
Tak, ja już to zrobiłem.
Dobra, bo ja myślałem, że idź do swojej sypialni na górze, okej.
Pamiętaj, że będziemy też musieli zrobić refit generator.
Okay.
Wyłącz wszystkie światła w domu. Wyłącz wszystkie, a potem wszystkie włączymy jeszcze raz.
Latarka! No chyba nie. Gdzie była latarka na czym?
Czekaj, sprawdzam.
No nie zamykaj tu drzwi!
F, na F, na F, F.
Na F.
Na F, F.
Dobra, mamy
Pamiętaj, że potem wszystkie światła odświatłowujemy jeszcze raz.
No wiem.
Wyłącz wszystkie światła w garażu i włącz wszystkie światła.
Nie.
Włącz telewizor już ty tam albo ja.
Dobra. To ty włączaj telewizor, oni coś tutaj będą. No jakaś wiadomość od FBI, więc ja wam tego nie będę pokazywał, bo oni tam gadają jakieś. Co za... Ja nie wiem, co on tam gada.
FBI, FBI, open this door.
Ja nie wiem, co tam jest ten.
Okej, ej no. Okej.
Zaś
No to jest! FBI, FBI, open door, open.
Ja, no. A później trzeba iść sprawdzić tam jeszcze.
No tak, później będzie trzeba iść sprawdzić.
Moje bezpieczeństwo, co? Zamknięcie wszystkich stacji telewizyjnych.
A tam.
O!
Otwórz swojemu tacie drzwi i uciekamy.
A uciekaj!
Uciekaj!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Tam jest?
Sleep, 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 sleep. Ja już śpię, ja już śpię, ja już śpię.
Ale jeszcze nie trzeba spać. Jeszcze będzie trzeba tutaj sprawdzić na komputerze.
Idź.
O, no właśnie, już to trzeba zrobić. Dobra, ja już wychodzę z tej kamerki. No albo dobra. Co? Uciekaj!
Nie! A dlaczego ty lewitujesz u mnie?
Co zrobiłem z tą szklanką?
Co? Dlaczego ty u mnie lewitujesz?
No serio?
Tak.
Nie, to ja nie wiem, co to jest. Dobra. Mamy tą wodę, jeszcze tego możemy makaron. Co to jest?
No.
Nie, no stop.
A prąd spokojnie, on zaraz się ruszy, to więc nie róbmy niczego tam.
No dobra, ja to wiem, ja to wiem.
On zaraz się ruszy i będzie po sprawie. Czekamy w pokoju.
Na razie czekamy, bo nie ma co robić. Czemu ty nie włączyłeś klimatyzacji? Nie da się włączyć jej. Przeżyj noc. Dobra. Na razie mamy wszystko pod kontrolą. Energię się dobra w nocy trzeba zrobić sobie energię.
Pragnienie tylko tak ten teges.
No, ale ja mam na razie wszystko, żeby się nawodnić i tak dalej. W ogóle można się chyba się napić nawet w łóżku.
Sprawdzę. Tak, da się napić w łóżku.
Generator, nie!
Idź spać! Szybko! Szybko idź spać, idź spać przez chwilę. Będziemy musieli chwilę tu. Śpisz?
Tak.
Szybko! Uciekaj! Szybko!
Idź tam! Idź!
Idź szybciej!
Patrz, nie!
Następnym razem od razu robimy na generator!
No, co ty robisz?
Nie no!
Nie.
Uff. Powrót do lobby.
Rób. Tak?
Żarty, co my zrobiliśmy, ja nie zauważyłem. Następnym razem trzeba robić nie wiem też.
No. Od razu refit generator. Od razu.
Ja już ja mam zielony skóry.
A ja mam niestety fioletowy. Okej, no to chodźmy tu. Ja już idę sobie usiąść do auta, znowu prowadzę.
To ja też pójdę.
A ile robimy rundek?
No tak.
To będzie już ostatnia runda, czy nie? Ja już nagrywam 8 minut. No to tam ostatnia będzie.
No ja też już my nagrywamy prawie tyle samo, już 9 zaraz u mnie jest.
U mnie już jest 9, ale...
No, ostatnia runda, zależy ile to będzie trwało w ogóle.
I taką sekundę, bo od razu tamten tata się rusza i łapie nas. To by było dziwne. Od razu, szybko teraz rób, szybko wszystko.
No.
Albo czekaj, ty tutaj na dół, a ja na górze będę sprzątał.
Ja sprintuję, bo nie rozumiem.
Ty na dół, a ja na górze będę sprzątał.
No ty mi tak śmieci.
No powiedz mi, jak te ile tutaj jest tych śmieci? Co tutaj tak naśmiecił?
No te śmieci tak długo znikają.
Wszystko robimy szybko, szybko.
Tak długo ja
Wyczyść śmieci.
Nie masz.
Makaron taty, twój makaron, 2.
Ja od razu... To jest, nie podaj mi teraz. Ja muszę sobie, ja od razu sobie do picia coś biorę, to szybko.
Pamiętaj, od razu potem robimy refit generator.
No dobra, refill the generator, to zaraz. No i tak to trzeba zrobić, nie?
Ja robię dla siebie. Tej! Ty...
No ja tego nie zjadłem!
Dlaczego ty to zjadłeś?
Ja to nie zjadłem właśnie.
Nie rób już! Albo rób jednak dla taty, bo zostało, muszę jeszcze raz.
A ostatnio co to było, jak zjedliście mi wszystko?
Zjedz!
Zjadłem. To teraz trzeba zrobić tu.
Ale szybko, szybko. Żeby nie było żadnego ociągania się.
Albo ty rób, a ja zrobię refill the generator.
Okej, ty już rób. Albo ty już rób te zadania, ja będę robił ten makaron. Ty już rób te zadania.
O to mi właśnie chodzi.
Ja będę robił sobie tutaj makaron.
Weźmy transferze, już coś takiego. No nie, mogliśmy najpierw te...
Posłuchaj, co tata mówi, no to będzie długo.
No, pan będzie długo gadał, to my mamy teraz czas na zrobienie makaronu.
Nie idź tam, tato, na zewnątrz. Nie idź.
No, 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 nie wolno. Od razu pamiętasz, co się ostatnio stało. Ale powiedz mi, dlaczego ten tata nie robi tego generatora i on chce sam zginąć?
No, ale on przez to nie ginie i to jest dla mnie trochę głupie.
No. Ale ten refit generator jest najgorszy, bo to bardzo szybko mija.
Dobra, już mam wszystko.
Rób tamte zadania teraz, bo ja robię swój makaron tak na zapas jeszcze i już.
Tata idź do swojej sypialni na górze, to ja tam idę już.
Idź do swojej... Ty idź tam do sypialni, a ja będę tutaj już włączał.
Ja już będę gasił światła wszędzie też. Bo wiem, że to będzie...
Wyłącz klimatyzację, wyłącz światła, a ty na górze, ja na dole.
Dobra, to ja już tutaj. Co tu się mnie baguje wszystko?
Czekaj. Czekam na ciebie.
A nie lepiej sobie zrobić więcej szklanek z wodą?
Nie! Wyłącz światła. Włączyłeś?
Tak. Chyba.
Ja cię w pokoju tu nie wyłączył.
Ja.
Był. Ty włącz już telewizor, bo oni tam będą gadać, ja włączam światła.
Ja tutaj teraz na dole będę
Usłysz. Usłysz wiadomości. A co jeżeli oni tutaj za niedługo jeszcze dadzą taką aktualizację, że będzie trzeba iść do toalety?
<laughs>
No bo po co ta toaleta?
A kiedyś nie było wody chyba w tej grze, że trzeba pić.
No właśnie nie było. Ale teraz akurat jest i...
Mówię, chyba zrobię jeszcze jedną szklankę.
Ej, wiesz co ja zrobię? Ja sobie od razu wezmę tą benzynę. Ale ty nie bierz.
Mamy wszystko mamy. Okej, usłysz te wiadomości i otwórz frontowe. No to ja tam idę już.
Ja idę do kamer, ja idę do kamer, ja idę do kamer.
Idź do kamer. Gdzie tam? Albo tam. Czemu ty już to z tych kamer poszłeś? Ja teraz muszę uciekać.
Szybko!
I tam jest drzwi zamknął.
Idź szybko! Ja od razu chyba wiesz co? Refit generator. Ja tam pójdę. Ja tam pójdę.
Nie wiem, czy w ogóle wy tą grę słyszycie. Ale już wiem, jak zrobić, żeby nie było mnie tak z opóźnieniem słychać, więc teraz tak nie będzie raczej. No ja ci ciągle jakieś te rzeczy robi teraz tu. Ale zobacz, ile ten generator ma, bo może się nie opłacać.
Zrobiłem ten generator już.
No a ile on miał? To się nie opłacało, ty tego nawet nie zrobiłeś.
Zrobiłem.
No czemu to już ten? A.
Właśnie nie opłacało się tego robić, bo to miało bardzo dużo jeszcze. No właśnie, on ten... Zaraz trzeba zrobić... Już trzeba robić refill the generator. Rób. A dobra, rzeczywiście zrobiłeś wcześniej. Ej, czy nie gadaj, że on... A! Szybko!
Ale jeszcze chyba nie będziemy mieć tego do Refill Generator.
O, bo to już dopiero...
Początek.
O,
My chyba zginiemy przez ten generator, bo nie będziemy mieć tego paliwa.
no.
Głód i picie, głód i picie!
Ja jeszcze fita nie potrzebuję aż tak bardzo. Ja go... Że jak będzie sytuacja kryzysowa chyba. Na razie sobie jakoś... No ja już sobie chyba się napiję jeszcze, tylko mi tam jeden raz. Dobra, już piję lepiej się napić. Nie! Nie! A nie refill the generator! To chodź!
Refill Generator, a! Co zrobiłeś?
Nie.
To rób ty to!
No to!
Robiłeś to? Dobrze.
Uciekam! Dobra, nie tak on nie goni mnie. Zrobiłem chyba w ostatnich chwilach.
A masz głód?
O, jaki głód! Ale mogę sobie zjeść. Jedz! Nie, bo to na stole trzeba! Nie! Zginąłem. Zginąłem.
U mnie ty lewitujesz.
Zginąłem.
Zginąłeś?
U mnie to też znaczy już zaraz. Jak on pójdzie szybko, to nie. Ale u mnie też lewituje w zasadzie. No nie szybciej!
Szybko! Szybko! No szybko!
Ty zamykasz drzwi!
Ty zamykasz.
Tak.
Okej.
Jedz, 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 jedz. O, zjadłem w ostatniej chwili.
Okay. Już wolę sobie pójść tam na górę.
Ja też.
Zaraz sobie jeszcze wypiję picie.
Na razie nam nie idzie tak źle. Na razie.
No, na razie, na razie.
Ja też sobie zaraz już wypiję się. Piję sobie szklankę wody.
Pragnienie już mam coraz mniej.
Ja już prawie nie mam, ale... Dobra, już się napiję, bo...
Okej, ja też.
No to ja chyba idę w ogóle ten. Sobie znowu napełnić.
Ej, energia nam spada! Energia! Patrzymy na energię.
Szybko!
Szybciej, szybciej, szybciej. Ej, ale wiesz, że on już był za tobą.
Nie wiem.
A teraz nam energia się odrodzi. <gasps> Refill the generator zaraz będzie.
To już mało, mało tam tego paliwa, co tam jest.
Pewno. Szybko, idź tam lepiej sprawdź.
60 mamy.
Nie, to nie tak źle, ale zaraz i tak będzie trzeba. A ja muszę coś zjeść zaraz. Nie chodź na razie, bo on się obudzi jeszcze.
Okej, to spokojnie.
Refill the generator trzeba zrobić? Nie. Ej, to się naprawiło znowu. Chyba. A, bo to mniej teraz. To ja już idę coś zjeść.
No tak.
Chwilę poczekam jeszcze. Dobra, zjadłem. I ja zaraz energia mi spadnie całkiem.
Szybko. No mi też.
Nie!
Ale szczęście!
Szybko idź spać!
No ty mi zablokowałeś łóżko.
Chyba zaraz będzie refill the generator.
No, na pewno.
Czemu tam się zbagowało w drzwiach przez chwilę?
Nie wiem.
Może się to uda.
Może, może.
Ale trzeba już to chyba zrobić zaraz. No, jeszcze nie rób. Jeszcze chwilę. Ja już będę musiał zaraz coś pić i tak dalej.
No to już tu jestem.
Też głód mi spada równo z tym.
Refit generator! Zrób refit generator.
Na pewno, ale to już jest ostatnie.
Co?
To już jest ostatnia puszka.
Nam się nie uda.
To się nie uda, nie ma szans. Nie! Co jest? Uciekaj! Uciekaj! Nie!
Ja!
Nie, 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 nie.
Co jest?
No i czemu ja tak...
Nie, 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 no! Mnie też.
No i...
Okej, no to by było tyle z tego odcinka. Pa, pa!